Hej wszystkim, z tej strony NerianaLPS i witam Was w pierwszym filmiku na moim kanale. W tym filmie chcę Wam trochę opowiedzieć o tym, co ja tu robię, skąd ja się tu wzięłam i jak powstał pomysł na nazwę. Może zacznijmy od tego, że jestem na grupce z Rozu L P S i innymi osobami na Instagramie. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. I któregoś dnia powstał pomysł, aby założyć kanał na YouTubie. Mm, Z tego co pamiętam, kto ktoś miał obawy, wiecie, takie typowe, co jak się znajomi dowiedzą i tak dalej, jak to wszystko będzie. Ale stwierdziliśmy, że w sumie to jest dobry pomysł, żeby założyć ten kanał na YouTubie. Ja stwierdziłam, że w sumie czemu nie? Może fajnie będzie stworzyć coś swojego. No i tak oto jestem. Tego samego dnia założyliśmy, e, kanały, osoby chętne. Dzisiaj dla Was już nagrywam. <laughs> A jak powstał w ogóle pomysł na nazwę? Imię Neriana to imię, które nadałam właśnie tej jamniczce, którą tutaj trzymam, która też będzie najprawdopodobniej maskotką tego kanału. Jest też na zdjęciu profilowym. No i bardzo mi się spodobało to imię. Miałam też różne pomysły na na przykład bardziej śmieszne nazwy, ale naradziłam się na grupie i kilka osób, w tym sama Rozu, którą bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam, jeżeli to ogląda, właśnie powiedziały mi, że ta nazwa jest spoko, jest ładna i mi także się spodobała, więc stwierdziłam, że w sumie czemu nie? Nazwę tak kanał. Jeżeli chodzi o to, co będzie się pojawiało na kanale, to oczywiście jestem otwarta na wszelkie propozycje, więc jeżeli macie takowe, to piszcie w komentarzach. Jeżeli macie też również jakieś uwagi lub konkretne prośby, to również piszcie. Będę bardzo wdzięczna za to. Na pewno będą się pojawiać jakieś shoppingi, um, może jakieś short filmy albo seriale. Jeszcze zobaczę. Chciałabym trochę to rozwinąć, ale tworzyć też po prostu z pasji. Dzisiaj na koniec filmu otworzymy sobie paczuszkę. Na razie jedną, prawdopodobnie dogram jeszcze do tego filmu unboxing kolejnych dwóch paczek, ponieważ do mnie idą. Myślę, że w sumie to tyle mm, o kanale i o mnie. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkie osoby z grupki z Rozu L P S oraz również samą Rozu. Więc co, myślę, że przejdźmy sobie już do otwierania paczki. Mam tutaj paczkę, której Wam nie pokażę, bo jest, e, w takiej folii, która mi wszystko odbija. Ok, paczuszkę już otworzyłam. Teraz Wam mogę pokazać, co jest w środku. W folii była paczka. I w paczce jest, y, kolejna paczka. Ku mojemu zaskoczeniu. Także otwórzmy sobie ten pakunek. Ok, mamy papier. Dosyć solidnie zapakowane. Tu już powinien być Pet Shop, więc otwórzmy sobie. Ok. Jest. <laughs> Jest i ona.
Więc mamy tutaj jamniczkę Monopoly. Ona jedyną wadą, którą posiada, to jest właśnie ten chyba klej na uchu. Spróbuję to wyczyścić. Mechanizm jest sprawny, główka działa. Także tak się prezentuje. Kupiłam ją e, za trochę mniej niż cenę cennikową. Ma dziurkę. Jest, jak widać, oryginalna. Ogólnie szczerze powiem, że nie planowałam jej zakupu. Na mojej wishliście miałam trochę inne jamniki, ale zobaczyłam w miarę fajną ofertę, w sensie sprzedawczyni zaproponowała mi niższą cenę, więc patrząc na to, w jakich cenach ona teraz potrafi być, to stwierdziłam, że no w sumie dobra, kupię, bo później na przykład mogę żałować, więc tak oto jest. Okej, stwierdziłam, że pokażę Wam jeszcze tak dokładniej z bliska tą Monopoly, ponieważ poza tym klejem, który już udało mi się praktycznie cały zdrapać, nie było to wcale trudne, jest ona w idealnym stanie, nie ma zdrapanych ani kropeczek tutaj, ani noska, ani łapek, także jestem mega zadowolona z tego stanu. Także super. Jeszcze w dodatku ten fakt, że za nią nie przepłaciłam, jest super. Także cieszę się, że jest w takim dobrym stanie. Mechanizm sprawnie działa i wszystko jest tak, jak być powinno, więc super. Okej, moi drodzy, stwierdziłam, że zanim przyjdą mi kolejne paczki, to minie trochę czasu, szczególnie, że jedna prawdopodobnie będzie wysłana dopiero w połowie czerwca, więc nagram sobie po prostu oddzielnie shopping. Także dzisiaj już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz lajkowania. Do następnego, cześć!